Marcinku, to jest wychowawczy. To za opuszczanie treningów. To ode mnie. Poczekaj, naprawię ci bark. Bark naprawiony, teraz możesz klepać.
Ja mam nadzieję, Bonus, że te wszystkie filmiki, które, które teraz publikujesz, te wszystkie rzeczy, które mówisz, to nie jest tylko akcja promocyjna z twojej strony. I głęboko wierzę, że ty się z tej walki nie wycofasz. A ci sami twoi przyjaciele, koledzy, którzy tak usilnie cię do tej walki namawiają, to ci sami koledzy później cię z tej klatki wyniosą. Gdzie albo się rozpędzisz i pierdolniesz głową w ścianę, albo po prostu ja pierdolnę ci w klatce i to będzie, to będzie właściwie wyjdzie na to samo.
Pali się!
Ale co ty pierdolisz? Kurwa.